Moi drodzy, przeżywamy liturgiczną uroczystość Wszystkich Świętych. Z tą uroczystością związana jest praktyka odpustów. Chciałbym Wam krótko przypomnieć, na czym polegają odpusty, dlaczego Kościół katolicki mówi o odpustach. Przecież ktoś z Was by mógł powiedzieć, okej, no skoro Pan Jezus umarł na krzyżu, zgładził nasze grzechy, to właściwie sprawa jest załatwiona. Po co Kościół katolicki jeszcze mówi o odpustach, które mają nas uwolnić od grzechów? Jak się to ma jedno z drugim? Otóż, kochani, musimy sobie uświadomić, że każdy grzech, który popełniamy, ma jakby taką podwójną, czy sprowadza taką podwójną konsekwencję w naszym życiu. Z jednej strony odrywa nas od komunii z Bogiem, jeżeli jest to grzech ciężki. Żeby uwolnić się od tej konsekwencji grzechu, musimy przyjąć łaskę Chrystusa, którą wysłużył nam na krzyżu. Przyjmujemy ją wtedy, kiedy przystępujemy do spowiedzi. Otwieramy się wtedy na ten dar przebaczenia, który niesie Bóg. Bóg nie będzie działał wbrew naszej woli. Jeżeli ja Bogu powiem nie, Bóg to szanuje. Dlatego Bóg zbawił nas wszystkich, ale nie odkupi, odwrotnie, Bóg odkupił nas wszystkich, ale nie zbawi nas bez nas. Dlatego przystępuję do spowiedzi świętej, żeby otworzyć się na ten dar zbawienia, który wysłużył dla nas Pan Jezus. Ale każdy grzech, który popełniliśmy, domaga się też jakiegoś zadośćuczynienia, odpokutowania. I teraz pokuty, czy te konsekwencje grzechu możemy doświadczać w różnych sytuacjach naszego życia, tutaj na ziemi. To, co nas spotyka tutaj na ziemi, może być jakąś formą odpokutowania. Ale może być tak, że nie zdążymy odpokutować naszych grzechów tutaj na ziemi, że one będą się domagały i będziemy tak związani z jakimś grzechem, że będzie on rzutował także na nas po śmierci. I wtedy Kościół naucza o takiej praktyce czyśćca, czyli takim miejscu, może nie tyle miejscu, czy takim stanie, który uwalnia nas od wszelkich konsekwencji grzechów, po to, żebyśmy mogli być włączeni do komunii z Bogiem. Stając przed Bogiem, nie możemy być związani z żadnym grzechem.
I tutaj Kościół wychodzi naprzeciw tym duszom, które znajdują się w czyśćcu, poprzez praktykę odpustu. Może być tak, że poprzez tą praktykę ja wspomogę osobę, która jeszcze odczuwa na sobie konsekwencje swojego grzechu, żeby się od nich całkowicie uwolnić i wejść do radości chwały niebieskiej. Może być tak, że ja poprzez odpust mogę wysłużyć dla siebie uwolnienie się od jakiejś konsekwencji grzechu. Dlatego ten odpust mogę ofiarować za siebie. Ważne jest, aby spełnić warunki, które nakłada na nas Kościół. A jakie to są warunki? Zazwyczaj w uroczystości Wszystkich Świętych było to nawiedzenie cmentarza przez 8 dni od uroczystości Wszystkich Świętych, modlitwa za zmarłych, modlitwa w intencjach Ojca Świętego i muszę być w stanie łaski uświęcającej. Papież Franciszek, biorąc pod uwagę obecny stan pandemii, troszkę złagodził te warunki. Te warunki polegają w tym momencie na tym, że ja mogę nawiedzić cmentarz, wypełniając pozostałe wskazania, nie tylko w 8 dni od uroczystości Wszystkich Świętych, ale przez cały miesiąc. Poza tym osoby starsze, chore, czy te, które boją się zakażenia, nie muszą nawiedzać cmentarza, mogą odmówić modlitwy za zmarłych w zaciszu swojego domu, łącząc się w tej modlitwie z modlitwą Kościoła. Zachęcam Was do tego, aby ofiarować odpust zupełny za bliskich zmarłych z naszych rodzin. Pamiętajmy też, że nawet jeżeli te osoby już są w niebie, dostąpiły radości chwały wiecznej, to ta nasza praktyka nie idzie jakby na zmarnowanie. Pan Bóg obdarzy łaską odpustu jakiegoś innego człowieka, który tego będzie potrzebował. Dlatego korzystajmy z tej łaski, szczególnie myśląc w tych dniach listopada o naszych bliskich zmarłych. Do tego Was zachęcam z całego serca. Asiu, koniec!